Witajcie jeszcze raz w kolejnej części naszego filmu. Tu widzicie droga, gdzie stoi dalej samochód. Po prawej stronie mamy małą plantację yerby, a po lewej stronie właśnie jest nasze osiedle, które kończy się, jak widzicie, laskiem i rzeczką po tamtej stronie. A z tej strony, tak jak my właśnie teraz zajeżdżamy, jest park. Prawdziwy sosnowy park, słuchajcie, w Paragwaju to jest rzadkość. I te działki pierwszych kupców, one właśnie wychodzą na park bezpośrednio, ale już są zajęte. Natomiast następne działki są nie mniej ładne, ponieważ będą również drogi obsadzone palmami. Słuchajcie, dosłownie w miesiąc, jak to obsadzić trawą, to teren się zmieni nie do poznania. Po prostu staje się właśnie tak, trawka zielona, bo to rośnie wszystko bardzo szybko. Drzewa, palmy, bananowce i inne drzewa rosną to bardzo szybko. Banany sadzisz w tym roku, w przyszłym roku już jest urodzaj. I tutaj widzicie park, tak? To jest park, który na dole kończy się rzeką. My zaraz tam przejdziemy, abyście mogli zobaczyć, jak ten park wygląda. Tak? Tu jest już teren sąsiedzki, tak? A tu jest właśnie park. I tak zastanawiam